Ej, tu jest jakaś stacja, chyba metra, jak dobrze kojarzę.
O, o.
O, ale chociaż tu jasno.
No.
No, jakaś pochodnia. Zobaczcie.
Ej, tu jest starter, dobra, to co, wchodzimy?
Tutaj. No, to idź może Fromasz pierwszy.
Dobra. O, tu jakiś guzik odpalamy chyba, nie wiem, czy będzie działało.
To co?
Działa?
No dawaj, odpal.
O, dobra, jadę, chodźcie szybko za mną.
Brawo, dobra. Dawaj, Daro. Lecisz. No dawaj.
O.
O,
Chociaż w sumie na razie jedziemy krótki czas, ale...
ruszyłem.
Dobra, ja już jadę. <coughs> O stary. Też naprawdę.
Ale ten tunel ma akustykę.
Ej.
Słyszę was, jakbyście jechali obok mnie.
Stary, jak to dziwnie w ogóle. Takie stare tory w ogóle w jakichś podziemiach.
Trzęsie strasznie.
No, strasznie. W ogóle ten hałas w ogóle tych kół stary w ogóle.
Ale przynajmniej nie musimy chodzić po tych torach, dobrze, że to w ogóle działa.
Mnie do tyłu i do przodu rzuca strasznie na tej kolejce. Dobra. Długi ten tunel jak cholera.
O człowieku, nawet nie wiem, nie widzę nic do tyłu ani do przodu w ogóle.
Ej, ja tam kogoś widzę.
O,
Kto to jest? Ej, to są ci sami kolesie, co stali w oknie.
Ej, ej. Ej. Co ty gadasz?
o kuźwa. Nie patrzę się na nich.
O no. Ej, nie. Ej, on do mnie macha. Stary, on chce mnie dotknąć. A!
Żyjecie?
No. Żyje, ej, przyjechałem.
No.
Uderzył mnie, stary, co to było w ogóle?
Idziecie?
Ej. Biegną za nami. Dobra, już. Ej, zniknęli nagle.
Co za dziwne rzeczy się tutaj dzieją. Na tej wyspie.
No człowieku, to znowu ci sami kolesie. Oni nas śledzą, czy jak?
No właśnie nie wiem.
Stary, co to było w ogóle?
A może to jest jakieś powiązane może z Freddym czy coś, może to jest Freddy. Albo nie wiem.
Oni chcieli nas zabić, stary, no uderzył mnie przecież.
O, jakaś pochodnia. Pewnie nie pali się zbyt długo. O, stacja, jesteśmy już. Jesteśmy już, czekam na was na takiej stacji jednej, nie wiem.
O Boże, wypadłem z wagonika.
<laughs> No nie, ej, a kurde, Daro.
O.
Blokujesz transport, linię całą.
No bo ja wypadłem z wagonika.
Ej, tu są pochodnie. Ktoś...
Tam były jakieś te tory i wyleciałem, bo nie wiem.
Dobra, trzeba iść ręcznie.
Tak się
Poczekajcie.
Daro, zobacz, tu są...
słabo poczułem.
Dobra, dobra, jestem.
Daro, zobacz, tu są zobaczcie, tu są pochodnie. One się nie mogą palić jakoś długi czas.
Właśnie, ktoś tu musiał być niedawno.
Może to, nie wiem, może to ten Freddy. O, jakieś kraty.
Dobra, sprawdźmy tę stację.
O kurczę, uważajcie lawa. Uważajcie lawa.
Oh shit, co to jest?
O Boziu.
No lawa.
Aha.
God damn it, człowieku.
O kurczę, skąd się tyle lawy tutaj wzięło?
Co to jest?
Dobra, gdzie jest wschód?
Czekaj, w tamtą stronę. Trzeba przepłynąć wodą.
No to prowadź.
O jacie.
No, raczej nie płynąłbym za blisko tej lawy.
W ogóle...
Patrzcie, całe zbocze jest w lawie.
O człowiek.
O, co to jakiś wulkan czy co?
O no, chyba wulkan tutaj jest.
O człowiek.
Co to jest?
Ja pierdzielę. Stary, nie zbliżajcie się, bo aż tak pali po prostu od tej lawy, że to szok.
A, no. Jakaś świątynia.
8. O Boże.
Ej, zobaczcie, jakieś wejście. No dawajcie.
Ej, jakie wieże, zobaczcie jakie wieże ogromne.
O stary.
O kurcze.
Wow. Ale kto budowałby wieżę na wulkanie?
Ej, dobra, tu jest...
Na to mi to wygląda.
Ej.
No właśnie nie wiadomo co to jest.
Uwaga, spokojnie, idźcie jakoś... Spokojnie, bo to jest dużo lawy i w ogóle.
A ciekawe, czy tu ktoś jest.
Zobaczcie, nawet w podłodze jest.
Ale lawy.
Nie widzę tutaj nikogo.
Co to jest? Co to jakaś świątynia lawy, czy co?
To jak, gdzie idziemy?
O.
Są trzy przejścia, jak z tego co widzę.
Może ta... Może zaczniemy od prawej.
No to dawajcie. Ostrożnie, bo tu stromo jest.
Dobra. Ojo, ojacie.
Co to za kolorki?
O człowieku.
O kurwa, ale dziwne materiały.
No. Ej, w ogóle tutaj strasznie wolno idę. Ja nie wiem, co to jest za pomieszczenie.
Ej, to jest dziwne. Nie, ja stąd wychodzę, to jest jakieś dziwne, stary.
No, wychodzimy stąd.
O.
Daro, zobacz, za to jest jakaś dźwignia.
Co to za dźwignia?
Ciśnij. O, zobacz, otworzyło się coś.
O, ej, otworzyło się przejście, chodźcie.
Dobra, ja biorę mieczyk do łapy, nie wiadomo co tu będzie. Znaczy raczej młot, no nie mieczyk.
Na razie nic nie widzę. Jakiś krzyż tutaj z lawy.
Jakiś dziwny symbol na ścianie.
A co w skrzyni?
To mi na jakiś nie wiadomo co to jest.
O fu, jakieś...
Fuj.
To wygląda jak jakieś...
Ale śmierdzi. <coughs>
Jak jakaś noga kogoś. Nie, ja stąd wychodzę.
O kurde, spadamy.
O.
Ja uciekam. Ja uciekam.
<coughs>
Nawet nie wiem, że to jest to, co myślę.
O.
O.
<coughs> O.
Lepiej, żeby to nie było.
To co, wchodzimy teraz tu?
To może chodźcie w prawo. Do lochów, co? Nie wiem, co tam jest.
Tu jest strasznie ciemno, stary.
Ja się... Nie, dobra, ja biorę młot do ręki. Jak coś tu nawalam wszystko jak idzie.
Ej, poczekajcie, ostrożnie, ej.
Tu jest chyba jakieś pomieszczenie kontrolne. No tu jest bezpieczne pomieszczenie chyba.
Ej, zamknięte.
Jakieś kontrolne czy coś.
Zamknięte.
Zobacz. Zobacz. Ej, tu brama główna, może do tej. Kliknij może, zobaczymy.
No ja bym zaczął od aktywacji systemów ochronnych, bo chyba są wyłączone.
No właśnie, no to najlepiej będzie.
No, bo trzeba całe zasilanie włączyć, nie? O, dobra. Słyszałem coś, okej.
Będę czuł się bezpieczniejszy po prostu.
Pomieszczenia śluz bezpieczeństwa, też to włączmy.
Nie, nie. Dobra.
Może...
Uruchommy tą bramę główną może.
Dobra.
Dobra.
Ej, otworzyło się, dobra.
Aj, dobra.
Możemy iść chyba.
Dobra.
Działa.
O ja cię, jak tu ponuro, stary.
Halo, jest tu ktoś?
Halo?
Na razie nikogo nie słyszę.
O stary.
Halo, halo, halo.
Ej, tu jest zamknięte.
Aha.
To tam są jakieś te bloki chyba, to może to od tego.
Jakaś krata.
Halo, jest tu ktoś?
Halo?
Ej.
Ej, słyszę kogoś. Słyszę kogoś.
Słychać coś.
Co to? Ej, nie ma tu żadnego przycisku, żeby to
Halo?
Spróbujmy go otworzyć.
otworzyć? Halo, słyszysz mnie? Halo.
Czekaj, pisz, jest tam tabela, jaki to jest blok?
Blok A, spróbuj. Otworzyło się?
Nie ma. Tak, ej, otworzyło się, chodźcie.
Dawajcie tu.
Halo, halo, halo.
Halo, jesteś tu.
Halo?
Halo.
Halo, halo? Halo, halo?
Halo, ej,
Tu, w tej celi, ej.
Kim jesteś?
jest tutaj ktoś.
Pytanie jest, kim ty jesteś?
Kim jesteś?
Ja jestem Freddy.
Czekaj, nie otwierajcie, bo nie wiadomo, kto to jest.
Freddy? Stary.
Kim jesteś?
Dokładnie.
Jesteś Freddy?
To
Ten Freddy, który zostawiał te karteczki?
znaleźliście je?
No,
No, wszystko.
Skąd wy jesteście?
wszystkie chyba.
Jesteście z tej wyspy, czy podobnie jak ja?
Rozbiliśmy się, stary. Nasz statek został zniszczony.
Statek wybuchł.
To całkiem podobnie jak ja. Na wakacje wybrałem się motorówką, nagle jeden wielki błysk i nagle całe paliwo mi zniknęło. Zostałem zmuszony zostać na tej wyspie.
I co się działo w ogóle?
Dobra, to może wyjdź stąd, wiesz?
Otwórzmy go najpierw, ej, a nie tak.
Byłbym wdzięczny, o! Nareszcie jakieś świeższe powietrze.
Ale ty miałeś tam niewygodnie.
Ej, stary, może jesteś głodny albo coś, ej, bo tak siedziałeś w tej
Gdzie ty spałeś?
No, a macie coś do zjedzenia?
celi.
Bo naprawdę tutaj już...
Masz, chodź, chodź pode mnie.
Czekaj, dam ci chlebek, trzymaj i jabłko.
Masz.
O, dziękuję wam bardzo.
Weź wszystko.
Dobra, poczekajmy, niech zje sobie. Jedz, jedz, bo...
Sprawdźmy inne cele. Był tu ktoś oprócz ciebie?
Kto cię tu...
Spotkałem jedną, nie wiem, czy to można nazwać postacią, ale nie radziłbym wam, żebyście spotkali tą samą postać. Wydaje mi się, nie wiem, czy byliście w mieście. Niestety tam żadnego, nikogo nie spotkałem. Totalnie opuszczone miasto.
Byliśmy w mieście.
Kto tu cię uwięził w ogóle?
Tam trzeba... Właśnie słuchajcie. Się wybrałem do lasu pewnego dnia i nagle płonąca postać taka cała była. I nagle straciłem przytomność i właśnie się obudziłem w tej celi.
Ej, dobra, sprawdźmy może inne cele.
Ojej.
Na pewno tutaj
I
Dobra, sprawdźmy.
nikogo nie ma?
nie chciałbym znowu spotkać tej postaci.
Może blok B otworzymy.
Otworzyłeś?
Dobra.
Halo, jest tu ktoś?
Uważaj, nie wiadomo, co tu może się kryć.
Dobra.
Właśnie. Te cele wyglądają strasznie ponuro.
Halo? Halo? Chyba nikogo nie ma.
No, nie widzę nic.
Dobra, wracajmy.
Ej, słyszysz to?
Słuchajcie, no
Ej, słyszysz to? O stary, ej!
Za nami, za nami!
Ja uciekaj!
O kurde, co to jest? A! Chodźcie tam, tam byliśmy, chodźcie.
Do bezpieczeństwa!
Dobra.
Chodźcie szybko.
Szybko!
Biegnij!
Jakieś drzwi!
Ej, służby bezpieczeństwa, dobra.
Stary, to
Otwieramy.
klikaj!
Otwieraj!
Otwierajcie to. Klikajcie. A!
Co się stało?
Co to było? A!
Stary! Ej, ej, topię się, ja słabo pływam.
Ej, gdzie my wpadliśmy? Gdzie my jesteśmy?
Pomocy.
A!
Dobra, wyszedłem.
Żyjecie? Ej, żyjecie?
Żyję.
ja jeszcze żyję.
Ale się nałykałem wody, stary.
O! A ta woda jakaś... Fu, co to jest?
To nie są przypadkiem
No nie wiem, nie mów tego, nie mów tego,
jakichś starych tych lochów.
Jak my tu wpadliśmy?
proszę. Ej,
Ej, w ogóle Boga się otworzyła i nagle się zamknęła. To było dziwne.
to było dziwne, to jakaś dziwna p***ka w ogóle. Ale kto by ją tutaj założył?
Jakieś schody tu są.
Ej, dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej.
Idźcie przodem, From, idź przodem.
No, a mamy inną drogę?
Ja będę krył tyły.
Dobra, jakieś drabinki widzę. Dobra, schodzimy?
Ja będę krył tyły.
Chodzimy.
Schodzimy. Dobra.
O kurwa.
Co to jest za pomieszczenie?
Nie przejdziecie tędy.
Co to jest?
O kurwa.
Ej, a,
A, palę się!
To była dokładnie ta postać, którą wcześniej widziałem.
A! Ała!
co to było?
Kurwa, obył ktoś?
Au, o stary, oła.
Żyją, żyją wszyscy. To jest dokładnie to samo, co ja wcześniej spotkałem.
Ej, ja coś zjem, bo... A.
Ej, oła. Kurde.
O.
Oła.
Tylko teraz to się chyba trochę lepiej skończyło niż poprzednim razem.
To był ten sam koleś, co cię zamknął.
O!
Dokładnie. Raczej nie
O ja.
Dobra.
wiadomo, czy ich tutaj nie ma.
Ej.
Ej, tu jest jakiś ukryty ten przycisk chyba, bo taka wypukłość na ścianie.
Tu jest lawa jakaś. Nie da się przejść.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale dlaczego...
Nie wiem, czy ryzykować to knięcie.
Dlaczego tutaj wyskoczył jakiś nie wiadomo kto to? O kurde. No to co, gdzie idziemy w ogóle? Gdzie tu jest jakieś przejście, bo ja teraz...
Może ja wcisnę ten przycisk.
No to dawaj, wciskaj. Może ta lawa tutaj się odsunie, nie wiem. Tutaj co jest. Tylko tam potwór stąd wychodził, więc nie wiadomo, co tu się działo.
O kurwa, co to było jakieś...
No, jakieś dziwne... Ej, zobaczcie, lawa zniknęła.
O!
O kurwa. To było...
Zobaczcie.
Najmniej...
To co, idziemy dalej?
Ej, on znów tutaj jest.
Idziemy dalej.
Ej.
O, kto to jest? Ej, kim jesteś?
Kim ty jesteś?
Jeżeli chcecie przejść dalej, musicie odgadnąć zagadkę.
No, dobra, to dawaj.
A więc, czerwień krwi i wina słodycz doskonała, delikatne ciało, lecz serce jak skała. Co to jest?
O cholerka.
Co to może być, stary?
Nie wiadomo.